I no, potem wracają na tą super rozprawę. I Set mówi, że ty, papa, użyłem go jako babę, wygrałem, haha. Ale Horus mu odpowiada, że nie, nie, pa, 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 tam jest jego nasienie. I wynurza się to nasienie z Nilu i mówi, haha, jestem nasieniem Seta, jestem tu, a teraz pa na to.
Co?
I nasienie Horusa mówi z wnętrza Seta, nie, haha, pa na to, jestem nasieniem Horusa. I to jest...
Nie wiem, jak oni to wymyślili.
Co tu się <laughs> dzieje? I no i wszystkie bogi mają takie ło! I tam coś się jeszcze z łodziami dzieje, z kamienia, nieważne.
No tak.
Ta potyczka trwa 80 lat i Horus wygrywa.
Tak. I potem Set wywala i ten, na barkę do Ra, który pływał tam po tym i on chronił go przed tym super wężem 9, który się nazywał Apophis albo Apep, Pepep, Apep, Pep, Pep i tyle.
Tak, tak. I walczy jakieś super mega węże. Tak, <laughs> tak. Tak, tak. No.